W sklepach półki pustką świecą, niczym blady księżyc mordą.
Jakby właśnie tu przeleciał Hun Attyla ze swą hordą.
Co potrzebne, już kupione, to co całkiem zbędne też. Już choinka blaskiem płonie, strosząc szpilki niczym jeż.
Zimny wiatr od morza wieje, że zamarza w nosie gil, co oznacza, że się zacznie okres świąt za kilka chwil. Tylko w starej kamienicy, co się Teatr Tęcza zwie,
Jakiś hałas da się słyszeć? Jakiś rumor, gwar i zgiełk.
Bo co roku, w każde święta, jak potwierdza dawny mit,
Ze snu wstają wszystkie lalki, by móc własnym życiem żyć.
wszystkich sztuk bohaterowie zamiatają każdy kąt, groch z kapustą przyprawiają, by się cieszyć magią świąt.
Czy to kukła, czy jawajka, marionetka, czy bunraku, czy jest stworem wziętym z bajki, czy postacią jest dramatu, czy na sznurkach się prowadzi, czy jej sterczy z głowy dron, ma dżempuryt lub też gawit, chce przeżywać magię świąt.
Zbójcy dziecku podśpiewują, choć śnieg sypie jak ziemniaki, Pipi smaży naleśniki, przekładane słodkim makiem.
Szewc kopytko łóżka lepi, za to Masza znów pierogi. Niedźwiedź wziął od Szwejka przepis, by przyrządzić garniec grogu.
Gang gołębi, co to wczoraj pragnął spuścić łomot kotu, dziś kolendę rozpoczyna wygruchaną w rytm hip-hopu.
Z czubka drzewa im wtóruje dosyć szczupły gości Gnatek. Kubuś z Wojtkiem rozkładają obrus biały jak opłatek.
Raz, dwa, trzy. Czy to kukła, czy jawajka, marionetka, czy
Czy bunraku, czy jest stworem wziętym z bajki,
czy postacią jest dramatu,
czy na sznurkach się prowadzi, czy jej sterczy z głowy dron, ma dżempuryt lub też gawit, chce przeżywać magię świąt.
Lis wraz z dzikiem solidarnie ozdabiają gałąź świerka. Tymoteusz niecierpliwie na prezentów w górę zerka.
Koral, rogal, renifery zżarły spod obrusa siano, porykując przy tym głośno, że kolację już podano.
Więc zasiadły wokół stołu wszystkie stwory i zwierzęta, baby Jagi, skrzaty smoki i książęta.
i królewny Z magazynów stare lalki, choć poblakłe, lecz szczęśliwe, by raz w roku z przyjaciółmi mogły pobyć całkiem żywe.
Raz, dwa, trzy.
Czy to kukła, czy jawajka, marionetka, czy bunraku, czy jest stworem wziętym z bajki, czy postacią jest dramatu, czy na sznurkach się prowadzi, czy jej sterczy z głowy dron, ma dżemburyt lub też gabit, chce przeżywać magię świąt.
A gdy się zakończą święta, wszystko będzie jak przed nimi. Lalki wrócą na wieszaki albo zasną w swojej skrzyni.
Znów się tłumem gmach wypełni pracowników i dzieciaków. Tylko czasem ktoś się zdziwi, skąd na scenie ziarnka maku.
Lecz nie będą lalki smutne, że się zakończyły święta. Przecież wiedzą, że ożywi je lalkarza zdolna ręka.
Bo choć dobrze jest raz w roku przy świątecznym zasiąść stole, lalka po to jest stworzona, by na scenie grać swą rolę.
Raz, dwa, trzy!
Czy to kukła, czy jawajka, marionetka, czy bunraku, czy jest stworem wziętym z bajki, czy postacią jest dramatu, czy na sznurkach się prowadzi, czy jej sterczy z głowy dron, ma dżemburyt lub też gabit, chce przeżywać. Czy to kukła, czy jawajka, marionetka, czy bunraku, czy jest stworem wziętym z bajki, czy postacią jest dramatu, czy na sznurkach się prowadzi, czy jej sterczy z głowy dron, wszystkie lalki bez wyjątku życzą wam wesołych świąt.